Cześć! Jak zbudować świetny zespół? Przede wszystkim musisz zrozumieć, że każdy zespół zaczyna się od jednostek, od osób, które go tworzą. Skup się więc na różnorodności zespołu, na różnych umiejętnościach oraz różnych charakterach. To właśnie one napędzają innowacje. Znalezienie wspólnego celu to w tym wypadku wcale nie banał. To ważna podstawa wspólnej pracy. Każdy członek zespołu powinien widzieć sens i wartość w tym, co robi. Rozpocznij od jasnej komunikacji oczekiwań. Regularne spotkanie, oficjalne lub nie, gdzie każdy pracownik czuje się usłyszany, zwiększają zaangażowanie. Pamiętaj też, aby inwestować w rozwój osobisty każdego z członków zespołu. Kursy i szkolenia rozbudzają pasję i poszerzają horyzonty. Jednym z najmocniejszych fundamentów zespołu jest zaufanie. Stwórz atmosferę, w której ludzie nie boją się popełniania błędów. Wsparcie w trudnych momentach zawodowych, ale także prywatnych, jest podstawą do budowania trwałych relacji zawodowych. Dodatkowo celebruj osiągnięcia, świętuj sukcesy i drobne kroki na drodze do większych zwycięstw. To motywuje i umacnia wspólne więzi. Tworzenie zespołu to proces, który wymaga uwagi i poświęcenia, ale odpowiednie inwestycje w ludzi przynoszą owoce w postaci zgranego i produktywnego zespołu. Masz pomysł, o czym jeszcze należałoby pamiętać? Podziel się swoimi sprawdzonymi sposobami, które pomagają menadżerom budować efektywne zespoły.